Cześć, siemanko, witam wszystkich bardzo, bardzo serdecznie. Z tej strony Godziur. Dzisiaj przychodzę do, wami, do was z wynikami konkursu na pięćdziesiąt złotych Paysafe Carda. Już będziemy losować. Tylko chciałbym was jeszcze powiedzieć, że na czterysta czterdzieści subskrypcji losujemy Paysafe Carda o wartości dwudziestu złotych. No więc kto nowy, sub, łapka w górę. No, no i losujemy. I wygrywa pyk. Kto? Mhm. Krystyna z Gazowni. Gratulacje. Napisz mi, mordko, twój nick w Fortnite i na prywatnej wiadomości ci napiszę, tak? No. Więc gratulacje, wygryła, wygrała Krystyna, Krystyna z Gazowni. Napisała komentarz, biorę udział. No, więc czterysta czterdzieści subskrypcji i robimy losowanie, tak? Więc dzięki wam wszystkim za oglądanie. Trzymajcie się ciepło, cześć. Aha, i dzisiaj nie było live'a, ponieważ nie miałem czasu na nagranie, tak? Teraz tak szybko to nagrywam ten odcinek. No więc trzymajcie się ciepło wszyscy, wszyscy, cześć.